Także yo, yo, cześć, siemanko, widzimy się w drugim odcinku serii. Skończyliśmy w tym samym miejscu co poprzednio. Dzisiaj będziemy robić przeszukanie garażu. Będzie to znowu krótki odcinek. Dwa będą krótkie, a reszta będzie dłuższa, więc tak, czekaj. O. Czekaj, drzwi pozamykam. W sumie najpierw zajmiemy się... I uwaga, i co tu jest w środku? Pa! I co, ja wam powiem, tu ja... Skąd takie maszyny? Chłopie. Co my bogaci jesteśmy. Chłopie, kos. Czekaj, w jakim stanie to jest dobrym? Ty, nikt tego nie ukradł? Czy w dobrym stanie maszyny tu są, powiem ci. W dobrym stanie, no chłopie, pilmet, 3-metrówka miał dziadek. Kultywator jaki. Kurde, ej, spory, dobre maszyny tu są. A tu co jest? Dwukółka! Chłopie, tu trawą trochę z krzakami zarosło, powiem ci. To nie było koszone w ogóle, ale... A tu coś jest? A pamiętam, że tu gdzieś mówili mi chyba na wiosce, że w tym lesie jest jakaś stodoła opuszczona. Ale nie wiem, się w tym przejedziemy. Górka tu jest. A tu co? Chłopie, to takie na mleko jest jakby. Czekaj, header do bizona. I ten, i pająk ten taki starodawny jeszcze. Czekaj, najpierw tu. Chłopie, Władek! Władek i co jeszcze? Tylko ja nim wyjadę trochę. Chłopie, my Władka w takim stanie żeśmy znaleźli.
Tu widać, że to w krzakach, krzakami to pozarastało. I bizon. Ty, no dobra. Chłopie, Władka żeśmy w takim stanie znaleźli. Dobra, chyba to będzie na tyle w tym odcinku, nie? Jeśli chodzi o naprawdę są to dobre maszyny. Jeśli chodzi o plany na rozwój. Na pewno ja jestem za jeśli chodzi o kury, w następnym odcinku na pewno, bo tu pokażę w sumie ten kurnik, bo tu pamiętam, że jeszcze dziadek przeprowadzał, to tu on kurnik miał i kury miał. Jeśli chodzi o krowy, sprzedał, a tu no trochę mu kostka zarosła, więc no jak widzimy, no gospodarstwo w dobrym stanie jest, więc tak, widzimy się w trzecim odcinku, nie będę ich przesyłał. W trzecim odcinku będziemy kupywać nowy traktor oraz będziemy kupywać jeszcze krowy. I zrobimy takie delikatne obrządki. Więc do widzenia. A i zostawcie suba. Bejo!